Zadanie czwarte z matury 2010 za 1 punkt. Liczba wyrażona w postaci logarytmów jest równa. Przypiszmy naszą liczbę i tutaj będziemy stosować wzór na dodawanie logarytmów o takich samych podstawach. W tym wzorze, jak widzimy, znak plus zamienia się na mnożenie liczb, które są logarytmowane. W tym wypadku otrzymamy logarytm przy podstawie 4, 8 razy 2. Należy teraz tylko te liczby wymnożyć. Otrzymamy logarytm przy podstawie 4 z 16. I teraz przypomnijmy sobie definicję logarytmu. Bierzemy liczbę z podstawy, a do pewnej potęgi daje nam liczbę, która jest logarytmowana. W naszym przypadku 4 do jakiej potęgi daje nam 16? 4 do drugiej daje nam 16. Więc rozwiązaniem jest odpowiedź 2. Ale zróbmy ten przykład jeszcze innym sposobem. Jest on odrobinę dłuższy, polega on na obliczeniu oddzielnie logarytmu pierwszego i drugiego. Korzystając z tejże definicji logarytmu, zauważ, 4 do potęgi x to jest 8. Należy teraz obliczyć x, czyli pierwszy logarytm. Doprowadzamy do równości podstaw, czyli czwórkę zamieniamy na 2 do drugiej, a ten x na zewnątrz przepisujemy. Tutaj zmieniamy wygląd ósemki, będzie to 2 do trzeciej. Potrzebujemy tych dwójek w podstawie. No i teraz nawias zastępuje nam mnożenie, czyli mamy 2 do potęgi 2x, a to przepisujemy. Skoro podstawy są identyczne, to wykładniki również będą takie same, czyli 2x równa się 3. Dzielimy takie równanie na 2 i otrzymujemy po prostu ułamek 3 drugie. No i tę liczbę wpisujemy już w miejsce pierwszego logarytmu. Tutaj skorzystamy również z definicji logarytmu, czyli 4 do potęgi x daje nam 2. Teraz należy doprowadzić do powstania takich samych podstaw. Tutaj już mamy 2, więc jeszcze czwórkę zamienimy, tak samo jak z lewej strony, na dwójkę do potęgi drugiej. Widzisz, wewnątrz nawiasu jest czwórka, a na zewnątrz jest x. Dwójkę przepiszemy. Tutaj nawias zastępuje nam mnożenie, czyli mamy 2 do potęgi 2x równa się 2. I oczywiście ta dwójka jest do niewidocznej pierwszej potęgi. Podstawy są identyczne, więc wykładniki tutaj też będą identyczne. Zatem otrzymujemy 2x w pierwszym wykładniku, a tutaj jest jedynka, niewidoczna.
Czyli 2x równa się 1. Dzielimy na 2 i otrzymujemy, że x równa się 1 druga. I ten logarytm jest równy dokładnie 1 druga. Po dodaniu otrzymujemy 4 drugie, czyli 2. Ale widzimy, że pierwszy sposób jest znacząco krótszy.